Witam Państwa bardzo serdecznie. Mamy już prawie grudzień i tak samo jak zaczynaliśmy w styczniu z kombajnem Z040, tak podobnie, ale troszeczkę inaczej. Może kończymy, może nie kończymy ten rok, jeśli chodzi o materiały, bo również jest śnieg, wtedy też był śnieg, więc odwiedzamy kolejną Ala 40. Jest to dokładnie kombajn 5043, który jest niezwykły i to jest jeden z tych właśnie, jeden z 90, które nagrywałem u Jacka chyba w maju. Tylko że ten to jest jeden z pierwszych tych sztuk, które powstały wtedy i zobaczcie, w ogóle rzuca się bardzo w oczy te piękne logo, ściągnięte typowo z rekorda. Te logo szło na rekordzie do 84 roku, później było już to nowe, ale no piękne. Słuchajcie, bardzo prosta i piękna historia jest tego kombajnu, ponieważ ten kombajn, no może teraz się zacznie piękna historia, on stał cały czas na dworze i tutaj właśnie właściciel Maciej kupił ten kombajn do kapitalnej odbudowy, także zaprosił nas tym razem, no i zaprosi nas także za 3 lata, mówił coś koło tego, bo będzie ten kombajn rozbierany, wymieniane blachy i będzie do kapitalnej odbudowy. Oczywiście to będzie kombajn kolekcjonerski i będzie do takiej wystawki, także za parę lat myślę, że wrócimy tu sprawdzić, jak ten kombajn się ma, a dzisiaj zobaczymy go przed całym tym remontem, ponieważ troszeczkę no, ucierpiał, chociaż jak widzimy, no, oczywiście kombajn z eksportu musiał wrócić albo nie pojechał, tego nie wiemy, no ale już wiadomo, że są blachy z eksportu, ponieważ po tylu latach, czy tam po takim czasie staniu na dworzu, no polski by się po prostu rozpłynął, jeśli chodzi o blacharsko, a ten naprawdę nie ma nawet konkretnych ubytków, tak jak go obchodziłem przed chwilą. Także słuchajcie, możemy sobie teraz obejrzeć kombajn Bizon 5043 z roku 79, czyli 1 z 90 sztuk, które powstały tych kombajnów. Także tutaj przyjrzymy się całej tej konstrukcji, bo to równie ciekawy kombajn. Będę opowiadał tutaj tak, jakbym nie opowiadał o tym kombajnie, który w maju odwiedzałem, chociaż są bardzo podobne do siebie. Ale co ciekawe, w ogóle ten kombajn jak na 40 jest troszeczkę węższy, a co ciekawe, troszeczkę dłuższy, bo najprawdopodobniej ma klawisze z rekorda, bo są to te dłuższe, bo ta dupka wydaje się naprawdę bardzo długa w tym kombajnie, a kombajn jest wąski. To jest w ogóle bardzo ciekawe i zobaczcie, co się rzuca od razu w oczy. Dlaczego to jest dowód na to, że kombajn jest jednym z pierwszych tych 90, które powstały? Pierwsze to jest oczywiście te logo, a drugie, zobaczcie, lampy z malucha. Tam wcześniej, w tamtym egzemplarzu, który oglądaliśmy u Jacka, lampy były wyciągnięte w dół i były okrągłe. Tutaj jest inna kabina, bo jest duńska, ale co ciekawe, te lampy i tak są wyciągnięte z malucha. Fajnie to wygląda. Moim zdaniem tam by nawet były lepsze może te lampy od malucha.
I także ten napis, zobaczcie, on jest taki jakby popękany napis Bizon z przodu. To też naprawdę robi robotę. Jeśli jesteśmy już oczywiście przy zespole tnącym, no to nie mogło zabraknąć białych motowideł, które praktycznie wszędzie na ten eksport się pojawiały. No i jeśli chodzi o napęd tych motowideł, to mamy go zrobionego, proszę bardzo, na hydromotorze, nie na pasku, tylko już hydromotor. Fajna sprawa. Do tego co ciekawe, mimo że jest hydromotor, to wysuwanie motowideł jest tutaj manualne. Przez taką, proszę bardzo, skalę. Odkręcamy, wysuwamy. Nie ma tutaj siłowników, co jest bardzo ciekawe. Oczywiście targaniec napędza nam tutaj kosę. Tu się nic nie zmieniło. Podajnik ślimakowo-palcowy też jest ten sam. Tutaj troszeczkę może się... Zobaczcie jeszcze tutaj w ogóle na te lampy. Jakieś kierunki tutaj są bez tych bocznych pałąków. To też jest ciekawe bardzo. No i tutaj te lampy same od malucha. No mamy tutaj wejście tylko na... Nie, na trzy mamy. Trzy sekcje. Oczywiście są... Brakuje tej sekcji od wysuwania motowideł, no bo tutaj to jest manualne. Zobaczcie, jeśli chodzi o podpięcie całego tutaj tego napędu, też się różni. On jest na takim frezie, tutaj się wpina. No i pas tutaj to już jest w ogóle dwurzędowy, nie jednorzędowy. Co też jest ciekawe. Tu mamy oczywiście akumulatory od amortyzacji headera, siłowników. No i rozdzielacze, orbitrole. Są tutaj światełka, jakieś bezpieczniki. Tak to się tutaj wygląda. Oczywiście brakuje tego jednego. No i header to już jest standard. No tutaj w ogóle tak ta kabina jest wyciągnięta, bez tej szybki dolnej. Będąc po tej stronie, zobaczcie, tutaj już balony są trochę większe, bo to jedenastki są założone, nie dziesiątki, jak mniej więcej w tamtych czasach wychodziły. Tu jest też z pasem spięte, no bo tutaj też podobno ledwo to się jakoś trzyma. Także no wszystko jest wiadomo do odrestaurowania. Sieczkarni nie mamy, tutaj mamy z tyłu tylko taki napis Bizon. Tak to wygląda. Pałąk na dwa światła. No i jakiś mamy też odblask. Także odblask jest na samym końcu. Co ciekawe, jest oczywiście fartuch. Tu też do transportu jakieś uszy są. Łożyska mamy samonastawne. Podejrzewam, że też blacha nierdzewna jest. Zaraz zobaczymy. Nie, blacha jest jednak rdzewna, bo <laughs> cały ten tunel tutaj prawie już odpadł. Także blacha jest jak najbardziej rdzewna. A tutaj brakuje już tych regulacji sit, może są w środku. I co ciekawe, jak tutaj zobaczycie, to mamy tutaj w ogóle pompę hydrauliczną tutaj, aż wyciągniętą. Tak trochę wygląda, jakby tutaj hydrostat jakiś był, bo to wszystko powyciągane jest tutaj. Ale jest z dokładką oczywiście pompa. No i tak to tutaj wychodzi. Ciekawe, czy to tak było, czy ktoś sobie przerobił, ale to naprawdę jest tak bardzo nietypowo. Otworzymy sobie teraz tą blachę z tej strony, ale to w sumie jeszcze możemy na rurę spojrzeć. No rura co? Rura jak rura, nic się nie zmieniło. Tylko tutaj nie wiem, czy ktoś sobie... Tak, ktoś musiał sobie dorobić już taki czepek tutaj na tą rurę, bo to jest Chyba kombinowane przez kogoś. Podejrzewam, że tak. Podejrzewam, że to jest kombinowane już, ale otwórzmy sobie teraz klapę. Zobaczmy, co się tutaj mieści. Standardowo na zwykłym pałąku. Trochę już wygiętym. No i co? Nie mamy tutaj tej osłony dolnej. Mamy wariator jazdy. Tutaj oczywiście to jest na nowym typie, jakby rekordowskim. Cały ten napęd na gardziel i na header się rozciąga. Mamy jakieś tam, wiadomo, smoringi pozaznaczane, jak to w eksportach pięknie. Tu jest spust do, podejrzewam, silnika. Silnika albo... Nie, to nie jest chyba do hydrauliki, to jest pewnie do silnika. Tak, bo tak tutaj mniej więcej też wychodziły krajowe. Mamy oczywiście no, pasy, no wszystko jest na swoim miejscu. Czy coś się u góry zmieniło? Nie, tutaj się raczej nie zmieniło i podejrzewam, że tutaj też już musiał być napęd młocarni, napęd tutaj na odrzutnik już na pasie trójrzędowym. Nie był to już płaski, tak jak w 40, no bo to taka 40, ale długo, długo po wypuszczaniu 40 wychodziły te kombajny. Także tutaj dużo się nie zmieniło, na tym dzwonie tak samo. Tam tylko dwa filtry hydrauliczne mamy. No i tylko tutaj ciekawie to wychodzi, że ta pompa... A nie, zobaczcie, tam też jest jakaś pompa. Czyli są dwie pompy, nie jest tamta dokładana, tylko jest druga pompa jeszcze przy silniku, tak jak jest fabrycznie, a tutaj ta pompa odpowiada pewnie za hydromotor na nagarniaczu. Tu w ogóle zobaczcie, co się podziało. Zamiast węża hydraulicznego to jest i hydrauliki tutaj pełno tych rurek i to rurek jeszcze, nie żadnych tam węży, tylko rurki. Pełno ich tutaj wychodzi. No też ciekawie to jest zrobione. Standardowo kombajn jest na skrzyni Supra, nieodciążona, zwykła suprowska skrzynia. No i mamy, proszę bardzo, opony wąskie z oczywiście wąską felgą i z taką piastą fajną tutaj wychodzi i się rozszerza. No niestety nie odpalimy tego kombajnu teraz ze względu na to, że mówił Maciek, że coś chyba się pompa przycięła, no ale wiadomo, stał tyle czasu, to się wszystko może stać. Zobaczcie, jako 40, wąziutka troszeczkę, ale za to jaki długi kombajn, to też ciekawe. Zaraz zobaczymy to w ogóle. Patrzcie to. Długi, długi się zrobił. Pewnie, tak jak mówiłem, muszą być tu raczej klawisze, chociaż nie jestem tego pewien. Podejrzewam, że tu są klawisze rekordowskie, bo tu od rekorda to dużo rzeczy jest. Słuchajcie, no mamy sita, chociaż tutaj bez żadnych regulacji w ogóle są. To będzie trzeba dorobić, bo tamte są urwane, tu nie ma. Tu grzebień w ogóle odpadł. No ale oczywiście będzie to przerabiane. Tam mamy dalej podsiewacz. Nie wiem, w jakim jest stanie, chyba też mokry jest.
No i tak to tutaj wygląda. Ogólnie tutaj mamy wybity jeszcze numer, oś, no nie zmieniła się nic. Nie ma żadnej zmiany w tej osi. Nic tutaj ciekawego nie ukształtowali. <clears throat> Ale mamy numer 2792, czyli teraz ci państwo, co mają zbiory, mogą stwierdzić, zaprzeczyć bądź nie, z którego roku jest ten kombajn. Ale powinien być 79, tak jak wychodziły właśnie te całe te serie. I zobaczcie, te klawisze w ogóle nieobmalowane, takie siwe. Ciekawie to wygląda, ponumerowane. Nieźle, nieźle. No tutaj chyba więcej to tutaj nic się nie zmieniło, ale ogólnie dużo miejsca tutaj jest. Także coś jest z tą długością tego kombajnu. No i zobaczcie, blacha też opadnięta, no ale tak jak mówi tutaj Maciek, będzie wszystko wymieniał te blachy, także będzie elegancko. Nie ma żadnej osłony, jest sama siatka. No i w ogóle nie wspomniałem, ale to już każdy chyba wie, bo to już jest naprawdę wałkowane cały czas, że zbiornik jest o wiele większy, wyższy. Zatem podajnik zbożowy też musi być wyższy, ale my zajrzyjmy sobie tutaj, bo tutaj też ledwo to się wszystko rusza. Cały czas się wszystko rusza, a nie ledwo się rusza. Ledwo to się trzyma po takich przebojach. Tu też już było zbrojone to wszystko. No a tutaj jakichś zmian za specjalnych nie mamy. Dłuższy ten podajnik jest. A tak to, czy coś tu się zmieniło? Chyba nie bardzo. Chyba nie bardzo się tutaj cokolwiek zmieniło. Nie, no tutaj jest standard. Ta mocarnia wydaje mi się jakaś mniejsza ogólnie. Ale może mi się wydaje. Nie wiem. Tu chyba nic za specjalnie nie mamy. Tu jest standard, krajówka. Także możemy przejść dalej na spokojnie. Chociaż możemy jeszcze przejść sobie na tył, ale zanim na tył, to zobaczcie, tabliczkę ukradli. Jak zwykle na eksport to trzeba było ukraść. <laughs> Odmłodzić trochę kombajn. Zobaczymy, co jest na silniku w ogóle napisane. Jest może tam jakaś tabliczka. A co do tyłu, no to co? Ustawianie wiatrów, akumulatory, jakieś klapy od podajnika, łożyska samonastawne od rekorda, faja zwykła, no i nic więcej. No i mamy jeszcze odcięty w ogóle ten przewód paliwowy, czy tam rurka, przewód od paliwa do odbudowy. Jesteśmy na górze, no i trochę strach chodzi po tej blachach. No ale zobaczcie, ogólnie ta cała dupa jest naprawdę bardzo długa, a wąska. To też ciekawie wygląda. Mamy tłumik, chyba nie było żadnej końcówki, on jest tak jakby skierowany w tamtą stronę trochę, więc nie było tego iskrownika tutaj. No i tutaj cała, proszę bardzo, cała piękna sprawa. A, tutaj ogólnie to brakuje tej psiej budy, jak to tam mówię na to. Powinna być taka siatka tutaj wysoko postawiona, to tego tutaj nie ma.
Ale za to mamy tam w środku, no dużo się nie zmieniło. Tu mamy chłodnicę, tam też jest od oleju. Także tutaj dużo się nie zmieniło. Tu mamy tą fajkę też, nie za dużą. No i mamy, wyłania nam się SW400 piękne, Andoria. Czy coś tu się zmienia? Trochę filtr powietrza jest oddalony od silnika. Wlew mamy na dole. A to wygląda, jakby to był drugi wlew. Albo miał być. Czy takie to jest zanitowane jakby. Ale mamy wlew na dole. Oczywiście na krótko tutaj jest wszystko podłączone. No i potężny jest ten zbiornik tutaj na hydraulikę. No jest konkretny, ale przynajmniej się bardzo fajnie się leje, bo jest ten wlew bardzo wysoki. A tutaj dziura, gdzie się gdzie na krajowe były właśnie ten, ale tutaj jest tylko ta dziura, a nie ma tam żadnego wlewu. Także to też ciekawe. No i tak ten silnik cały tutaj wygląda. Nic się tu chyba więcej nie zmieniło. Oprócz tego, że ta pompa, ta druga jest tam wyciągnięta. To chyba to wszystko jest tak samo, ale odma też nie jest zażygana jakoś, chociaż no trochę. Ale ciekawe, w jakim stanie silnik jest. Podejrzewam, że jak stał, no to mogły dziwne zmiany w nim zajść, no ale to już się później okaże. A my zmierzamy teraz, w ogóle zobaczcie, jak śmiesznie ta szyba z tyłu wygląda, taka pleksa chyba wstawiona. W ogóle szyberdach jest w tej kabinie. Patrz tego. My zmierzamy teraz do tego wielkiego zbiornika tutaj. No i dobra, tutaj mamy zbiornik, no jest duży. I zobaczcie, gdzie jest membrana. Ona jest tutaj, nie na klapie tutaj, gdzie Kuba trzyma tą klapę. To ona się tutaj nie znajduje. Ta membrana jest tutaj. No oczywiście dłuższy jest ten podajnik. Proszę bardzo. No i zbiornik spory, ale też nie jest, zobaczcie, dziurawy ani nic. Zaraz wejdziemy sobie do środka. A, tutaj coś było modzone. Gdzie jest ta zapalajka? Też coś było wymodzone tutaj. O, tam musi być ten taki klocuszek jakby, żeby sobie stanąć na niego. Schodek, o. Schodek, tu już też pewnie natemperowane. No i membrana jest, ciekawe czy działa. To jest ciekawe. O, pszczoły były. Mamy tutaj silnik i na bank tabliczki na nim nie znajdziemy. To jest tylko jakiś numer. Czy gdzieś indziej zrobili? Nie, nie ma żadnej tabliczki. Nie ma tabliczki. Pusto, tylko Andrychów jest. A znamionowej żadnej nie znajdziemy. Tam są te dwa filtry, jeszcze tutaj cały dzwon. Można sobie zobaczyć. Proszę bardzo. No tam już trochę pordzewiało. O, tam się dziura nawet zrobiła. To jednak na dnie jest. Jest źle. Słuchajcie, także tutaj dużo większych zmian nie widzę. A tutaj ta chłodnica ogólnie jest też schowana, wycięta. O, w ogóle tutaj to się przez tą budę zalewa chłodnicę. No nie jest tutaj gdzieś z boku, tylko tutaj jest uzbrojona. Ciekawe, czy Maciek ma tą budę, czy jej nie będzie.
Bo tutaj jej nie widzę. Dobra, wejdziemy sobie teraz do kabiny, zobaczymy, co się zmieniło w tej duńskiej kabinie. Bo to też musiały chyba te duńskie kabiny zakładać jakoś seryjnie, bo bardzo dużo jest tych duńskich kabin zakładanych, a ja kiedyś myślałem, że to tak se ktoś a z jakiejś sieczkarni założył, a może z czegoś. A tu się okazało, że bardzo dużo tych kombajnów Bizon jest na tej kabinie właśnie. Okej, jesteśmy w kabinie. Tu się trochę różni względem tamtego kombajnu, który był trochę później wyprodukowany, ale też jeden z 90. Troszeczkę się różni. Zobaczcie już, oczywiście suprowskie są te kolumny, zegary, no bo to już jest, tak jak mówiłem, późniejszy jest ten model względem 40, bo to niby eksportowa 40, czy tam eksportowe 43, a już ma suprowskie, bo no wiadomo, to 7.9 to już super miał wytworzone te swoje kolumny, to wszystko. Także no tutaj co, kierownica Ursusa, gałki, nic się nie zmieniło. W ogóle ta kabina jest taka kompletnie inna. Fajnie się w niej siedzi. Wydaje mi się, że jest dość przytulna. Gdzieś tam otapicerowana. Tutaj mamy też szyberdach. O, podnosi się. Ty, to jest eleganckie. Mamy nawiewy. Tu jest w ogóle jakaś tabliczka, ale to Hewa. Nie wiem, co to jest Hewa.
Ciekawe tylko, jak przez ten szyberdach, czy nie mocno się kurzy.
Podejrzewam, chociaż u góry tak może zasłania ten dach, ale to pewnie podejrzewam, że też się kurzy ładnie.
No niby u góry, ale prosto nad headerem, nie?
No, tutaj jakąś lampeczkę mamy. Tutaj też mamy jakieś do czegoś. Czy to mogło być w tym egzemplarzu już... Podejrzewam, że nie było czujników strat ziarna, bo tam chyba nie było też żadnych rynienek albo mocowań na nie. Więc tutaj raczej w tym modelu, w tym wcześniejszym nie było czujników strat ziarna, tak jak było to u Jacka na przykład w podobnym modelu. No ale tu pusto jest dość, także no podejrzewam, że tego po prostu nie było, tych czujników. Tutaj mamy siedzenie, jakieś takie siedzenie zwykłe. Jakieś wajchy są, jakieś oczywiście od mocarni i od headera. Mamy duńskie jakieś napisy. Wizjer, to tam u niego był zasłonięty, bo ta płocka kabina zasłoniła, to też ciekawe, to zamkniemy. No i co tutaj dalej mamy? Dalej mamy no, zwykłe zegary. No i skrzynię. Tu się dużo nic nie zmieniło. Ręczny, wajchy. Wszystko jest. Tutaj też trochę miejsca jest. Jakieś piciówę można było schować, czy jakiegoś piwska tam nabrać, żeby prezes nie widział tam trzymać za zegarami. No i mamy skróconą instrukcję silnika. No i tak to jest. Tak to jest. I co ciekawe, ta podłoga też nie jest zardzewiała jakoś bardzo. Znaczy jest zardzewiała, ale nie jest dziurawa. Tu coś tylko wycinane było. Cała ta kolumna tutaj można sobie odkręcić. A poza tym, no to co poza tym? No nic wielkiego. Od header widać.
O, poczekajcie. Tutaj jest jeszcze gorzej widać header <laughs> niż w Płockiej, bo tu strasznie zasłania. Ja muszę być... O, żeby widzieć końcówkę headera, to bym musiał być tak cały czas, nie? A tu czasami w tej Płockiej to jak wiem, że to było zakurzone cały czas, ale chociaż coś było widać przez to, nie? A tutaj jest bardzo wyciągnięta ta kabina. No a kosa, żeby kosę widać... O, to bym musiał jakoś tak. Ale tutaj nie postoi, bo musiał tak jeździć, to już po plecach po tygodniu by było. No, także tak to wygląda wszystko. No trochę się zmienia ten model, ale przyjdziemy za parę lat, jak on go odnowi i zobaczymy, jak wtedy będzie wyglądał. Sobie porównamy te dwa filmy. No, na razie to... No, na razie jest do uratowania kombajn. Tak jak mówił, kupił w cenie złomu, ale to jest droga pasja, drogi będzie remont, także trzymamy tutaj kciuki za niego, żeby go zrobił jak najlepiej. A my dzisiaj też mamy długą trasę, bo jesteśmy 160 km od domu.
Coś od tego.
I też dzisiaj mamy cały dzień objazdu, czeka nas dużo więcej materiałów, także mam nadzieję, że będą dość szczegółowo omówione, bo musimy się śpieszyć, zima za oknem, a trzeba jeszcze wrócić do domu. Także wyjdźmy i się pożegnajmy najlepiej. I lećmy dalej. Proszę bardzo, Kuba zza kamery wyszedł.
Tak.
Kuba, jakie jest twoje zdanie odnośnie tego kombajnu? Kilka słów podsumowania według ciebie.
No ogólnie moim zdaniem na pewno jest ciekawa ta konstrukcja. Ciekawie ten daszek jest wypuszczony, mi tu uwagę przykuł, taki do góry zagięty.
No ciekawie. A to chyba firma Hewa to jest ogólnie ta kabina, bo to wszędzie jest napisane tam.
Nie wiem, nie mam pojęcia, ja się nie znam. Ten szyberdach też na pewno przykuł moją uwagę. Pierwszy raz chyba widziałem w Bizonie jakimkolwiek szyberdach, co jest no dziwne jak dla mnie, żeby w kombajnie był szyberdach.
Szyberdach.
Ale tak to w stanie jest w sumie no nie takim złym. Jak na to, że stał tyle lat. Nie jest jakoś mocno zgnity.
No, nie jest w stanie rozkładu.
Na pewno nasze tutaj na krajowe co szły idzie znaleźć w dużo gorszym stanie, co są nawet młodsze i nawet lepiej dbane niż po prostu został na dworzu.
No właśnie, także no dobra baza do odbudowy, jak to mówią, nie?
No to na pewno. Pracy jest ogrom. To na pewno też, no bo duża maszyna.
Czasu, wydatków.
To nie jest rower naprawić, <laughs> tylko kombajn. No ale jak się zrobi, to na pewno będzie uśmiech na twarzy powodował.
Będzie cieszyło oko.
Tak, będzie cieszył oko.
Tak jest, także no co, my się pakujemy, bo mamy dzisiaj długą trasę, nie?
Tak, jedziemy dalej szukać,
Tak jest. Żeby nam śniegu nie napadało, bo nie wrócimy.
żebyśmy dojechali.
Tak, trzeba jechać dalej, także widzimy się w następnych materiałach, a nasza trasa dalej trwa, nie?
Do zobaczenia i cześć.
Tak jest, do zobaczenia, a my lecimy dalej.